No, nareszcie koniec z tym bilansem. A, trzeba jeszcze przejrzeć bieżące rachunki i korespondencję. Mm. Parker, słucham.
Parker, jeżeli natychmiast pójdziesz do domu, przekonasz się, że mówię prawdę. Dziś jest znakomita okazja.
To, to znowu pani. Kim pani jest? Halo! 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 Odłożyła słuchawkę. Zwariowana pijaczka. To już chyba drugi tydzień, jak do mnie wydzwania. Jednak, jeśli mówi prawdę... Jeśli mówi prawdę, to... Czerwony samochód doktora Millera przed domem. <laughs> Jak mogłem dać się jej tak nabrać, no? <laughs> Przyjechał jak zwykle z wizytą. A, a może, może Lucy poczuła się gorzej?
Lucy, przestań biegać nago po pokoju, bo jeszcze cię ktoś zobaczy przez okno.
I cóż z tego? Wszyscy wiedzą, że jesteś moim lekarzem.
<laughs> Tak, tylko że moją specjalnością jest laryngologia.
William? Przecież miałeś być o dziewiątej.
Jak, jak mogłaś, Lucy? Wysiadywałem całymi wieczorami w biurze, żeby zarobić na twoją kurację, a ty tymczasem...
Przepraszam cię, William.
Ty dziwko! Ty nędzna dziwko!
Pokój. William! Nie! A! Nie strzelaj!
Pan oszalał.
Lucy, Lucy kochana, ja nie chciałem. Ona nie żyje?
Uspokój się, Parker. Teraz już za późno.
To przez ciebie, draniu! To ty ją do tego namówiłeś! Wpakuję ci kulę w łeb!
Puść!
Zaraz, zaraz się puszczę. Odbiorę ci tylko tę, tę zabawkę.
Puść!
Tak, w porządku, w porządku. Teraz możemy porozmawiać spokojnie. No, no i cóż pan najlepszego zrobił, Parker? Biedna Lucy. Niewiele brakowało, a i mnie by pan tak załatwił.
Już ty!
No, spokojnie, Parker. Niech pan zacznie myśleć rozsądnie. Czyżby pan nie wiedział, czym to pachnie? Przy okazji mnie pan też wpakował w tę całą historię.
Jestem, jestem mordercą. Zabiłem swoją żonę.
Dokąd pan dzwoni?
Na policję. Przyznam się do wszystkiego.
Zwariował pan! Odłóż słuchawkę, Parker! Nie mam zamiaru tłumaczyć się przed policją. Teraz obaj jesteśmy w to wplątani. Mój wóz od godziny stoi przed pańskim domem. A poza tym moja pielęgniarka wie, że poszedłem z wizytą do pańskiej żony. Niech się pan zastanowi. Grozi panu krzesło elektryczne. A mnie? Przez pańską gwałtowność cała moja kariera lekarska wisi na włosku. Jeśli pacjenci dowiedzą się o tym, co się tu zdarzyło, moja klinika zbankrutuje, a żona rzuci mnie i zabierze wszystkie pieniądze. Nawet gdybym teraz stąd wyszedł, to i tak policja ustali dokładnie godzinę śmierci Lucy. I nie będę miał żadnego alibi. Dlatego póki czegoś nie wymyślimy, będę musiał panu dotrzymać towarzystwa.
Rzeczywiście. Co ja, co ja najlepszego zrobiłem?
Trochę za późno się pan opamiętał. Ale skąd do diabła przyszła panu do głowy myśl, żeby akurat dzisiaj wrócić wcześniej do domu?
To, to przez te anonimy. Otrzymywałem tajemnicze telefony od jakiejś kobiety. Trwało to już ze dwa tygodnie. Wmawiała mi przez ten cały czas, że, że Lucy zdradza mnie od dawna z jakimś facetem. Ale za każdym razem, gdy dzwoniła, była pijana, więc myślałem, że to jakaś, jakaś wariatka. Długo nie wierzyłem, że mówi prawdę. Dzisiaj postanowiłem, postanowiłem się jednak przekonać i...
Mówi pan, mówi pan, że była pijana?
Tak.
W takim razie sprawa wygląda jeszcze bardziej poważnie niż myślałem.
Jak to?
O ile pan nie kłamie, to wszystko wskazuje na to, że dzwoniła do pana Adela, moja żona.
A.
Kiedy zdała sobie sprawę z tego, że nie może już liczyć na moje względy, zaczęła coraz częściej zaglądać do kieliszka. <laughs> Zamyka ją nawet w domu, bo mi wstyd przed ludźmi. Nie pamiętam, kiedy widziałem ją trzeźwą. Ale nie sądziłem jednak, że doszła już do takiego stanu, żeby czyhać na moje życie. Tak, teraz wszystko jest jasne. Nasyłając tu pana, liczyła na to, że za jednym zamachem pozbędzie się i mnie, i swojej rywalki.
<laughs> Sprytnie to obmyśliła.
No tak, ale, ale, ale dlaczego akurat mnie wybrała na swego mściciela? O ile wiem, nie jestem pierwszym mężem, któremu przyprawił pan rogi.
Bo pan jest porywczy, wiedziała o tym. <laughs> Przecież nieźle załatwił pan Brauna, kiedy w zeszłym roku na przyjęciu przystawiał się do Lucy. Adela wiedziała też, że bardzo pan kocha żonę. Miała więc wszelkie powody, aby przypuszczać, że jeśli złapie pan Lucy na gorącym uczynku, może pan popełnić nawet zbrodnię z zazdrości. <laughs> I nie pomyliła się.
Co teraz będzie?
A czy ja wiem? Musimy się zastanowić. Miał pan szczęście, że i mnie pan nie kropnął. Wtedy z pewnością wylądowałby pan na krześle elektrycznym.
Ja...
Ach, Parker, nie rób takiej przerażonej miny. Zaraz coś wymyślimy. Ja też jestem w sytuacji bez wyjścia. Jeżeli Adela dowie się, że wyszedłem stąd żywy, na pewno wymyśli inny sposób, aby się mnie pozbyć. W najlepszym przypadku wykorzysta skandal i puści mnie z torbami, bo wszystkie pieniądze należą do niej, niestety.
A, a, to, a, a, a czy nie można by, czy nie można by powiedzieć, że, że to był wypadek? No, gdybyśmy upozorowali samobójstwo Lucy lub, ja, ja wiem, no, powiedzieli, że zastrzeliła się niechcący sama, ponieważ nie umiała obchodzić się z bronią. Co?
Nie, to bez sensu. Sama sobie strzeliła w serce z tej odległości i, i pod tym kątem <laughs> niemożliwe.
Tak, to prawda.
Ale zaraz, zaraz mam lepszy pomysł. Widzi pan ten stalowy drążek, na którym wisi firanka?
Tak, tak.
Mogłoby to wyglądać tak, jakby Lucy podczas wieszania firanek spadła ze stołka i wbiła sobie drążek w pierś.
A,
Kulę oczywiście przedtem usunę.
Tak.
Mówię ci, stary, że warto spróbować.
No, <laughs> jest pan lekarzem, no. A czy rzeczywiście sądzi pan, że, że policja da się na to nabrać?
Całą prawdę wtedy tylko dałoby się ustalić, gdyby trupa pańskiej żony dokładnie zbadano, ale tego da się uniknąć, jeśli zabiorę ciało Lucy do swojej kliniki.
Tak. Aha.
Wyciągnę drążek z rany i sam wystawię kartę zgonu. Poza tym możemy obydwaj zaświadczyć, że będąc na schodach słyszeliśmy, jak Lucy krzyknęła, spadając ze stołka. A kiedy weszliśmy do pokoju, leżała już martwa obok okna.
Tak. No, a, a, a jak się pan wytłumaczy przed pańską żoną? Przecież ona o wszystkim wie.
Tak, ma pan rację. Jej nie będzie można nic mówić. Nie dość, że wiedziała o moim romansie z Lucy, to wiedziała również i o tym, że pańska żona nie znosiła wszelkich prac domowych i <laughs> nigdy nie próbowałaby sama wieszać firanek.
No właśnie.
Przypuszczalnie zawiadomi o tym policję. Tak, więc pozostaje... Pozostaje tylko...
Ja, jak... Ach, rozumiem. Sądzi pan, że... że pańską żonę trzeba również?
Niestety. Jest to dla nas jedyne wyjście.
I, Jak pan zamierza to zrobić?
Upozorujemy samobójstwo.
Ach tak.
Wiele osób wie, że mam częste przygody z kobietami. Adela popełni więc samobójstwo z zazdrości. Hmm. Mamy mały domek w górach. Uśpię Adelę chloroformem, potem zawiozę ją tam, otworzę gaz tak. i zostawię ją z napisanym na maszynie i podpisanym przez nią listem pożegnalnym.
Aha.
Potem pojadę do Margaret. To moja pielęgniarka i pomocnica. Bardzo mnie lubi i, i na pewno zgodzi się w razie czegoś zaświadczyć, że całą noc spędziłem w jej mieszkaniu. <laughs> Co? Doskonałe alibi, nie sądzi pan?
<laughs> Rzeczywiście. Ale, ale jak zdobędzie pan podpis żony na tym liście, co?
Hmm. <laughs> Jak pan już wie, Adela lubi sobie popić. Dam jej do podpisania polisę ubezpieczeniową wraz z czystą kartką papieru.
Aha.
Podpis będzie nieco chwiejny, ale nikt nie będzie przecież wymagał od samobójczyni, aby tuż przed śmiercią myślała o wyraźnym podpisywaniu się. <laughs>
<laughs> Doskonale pan to obmyślił. Uratował mi pan życie. No, nie wiem, jak, jak mam panu dziękować.
No, odłóżmy grzeczności na później. Teraz musimy jak najszybciej zająć się Lucy. Przewiozę ją do kliniki, a jutro trzeba będzie pozbyć się Adeli.
Ym, Parker, słucham.
Parker?
Tak, Parker, słucham.
Halo, tu Miller.
Ach tak.
Z Adelą nie wszystko poszło tak, jak zamierzałem. Muszę skorzystać z pańskiej pomocy.
Tak. Co mam robić?
Halo?
Tak, co mam robić?
Jestem teraz w budce telefonicznej na autostradzie, niedaleko naszego domku.
Tak.
Musi pan tu jak najszybciej przyjechać.
Rozumiem. Rozumiem, już jadę.
No, dobrze, że pan już jest. Tylko niech pan się nie przerazi. Posadziłem ją w fotelu.
Aha. <laughs> Widzę, że, że już ją pan uśpił. Powiedział pan przez telefon, że są jakieś trudności.
Teraz już nie, drogi przyjacielu.
Jak długo będzie nieprzytomna?
<laughs> Zawsze. <laughs> Niech pan jej się dobrze przyjrzy.
Jak to? Ależ...
Ależ pan ją zastrzelił. Dlaczego pan to zrobił? Przecież ustaliliśmy, że, że będzie otruta gazem.
Dla policji będzie to tak, jakby moja żona zastrzeliła się sama. A zrobiła to dlatego, że nie mogła związać się na zawsze z panem, panie Parker.
I, i, nie, nie rozumiem.
Zaraz pan zrozumie. A więc przyjechał pan tu z moją żoną autem. Ten domek to wasze gniazdko.
Tak.
Jako dowód przeczytam panu list napisany przez Adelę. Nic już nie rozdzieli mnie z moim Williamem. W śmierci na zawsze będziemy razem. Była kompletnie pijana, gdy jej to dyktowałem. Nie wiedziała, co robi.
Co to za żarty?
Niech pan spojrzy na ten przedmiot, który trzymam w lewej ręce. To jest klucz od pańskiego domu. Lucy dała mi go przed kilkoma miesiącami. Policja odnajdzie go jutro w torbie Adeli, a jej samobójstwo i pańska śmierć będą w pełni umotywowane.
Nie zrobi pan tego.
Ciekaw jestem, kto mi zabroni. W tej chwili jest mi pan potrzebny wyłącznie w charakterze nieboszczyka. Bo gdybym upozorował samobójstwo Adeli w wersji, jaką ustaliliśmy poprzednio, policja i tak skierowałaby swe podejrzenia na mnie. Śmierć kochanki i żony w tak krótkim czasie. Wystarczyłoby zrobić ekshumację zwłok Lucy.
Wydawało mi się, że jesteśmy wspólnikami.
Teraz już nie. Pan za zabójstwo w afekcie, o czym pan nie pomyślał, dostałby łagodniejszy wymiar kary. Natomiast ja... Jest pan w tej chwili tylko niewygodnym świadkiem. A pański trup obok zwłok mojej żony będzie stanowił dla mnie doskonałe alibi.
Nie, ależ, ależ to, to, to szaleństwo!
Niech pan się nie rusza! Ja nie popełniam omyłek. O, Margaret, przygotuj mi coś zimnego do picia.
Hmm? Dobrze, kochanie.
Ostatnie przeżycia zupełnie mnie rozstroiły. I pomyśleć tylko, że Adela całymi miesiącami udawała zazdrosną żonę, gdy tymczasem podkochiwała się w Parkerze.
Tak, to rzeczywiście zdumiewające.
Policja przypuszcza, że po śmierci Lucy Adela zażądała, aby Parker się z nią ożenił, a on prawdopodobnie odmówił i wtedy posunęła się aż do... Nie, nie, nie. Jeszcze teraz nie mogę o tym mówić spokojnie.
Tak, to straszne. Napij się troszeczkę tego soku i nie denerwuj się tak, kochanie.
O, dziękuję.
Ostatecznie wszystko jest już za nami. Możemy rozpocząć nowe życie.
Tak, masz rację. Najważniejsze jest to, że mam czyste sumienie. No a przy tym mogę wreszcie dysponować pieniędzmi bez oglądania się na Adelę.
Ach, <laughs> bym zapomniał. Mam dla ciebie mały prezencik. O, o proszę.
Tak? Ojej! Jaka piękna brylantowa kolia.
Tak, to mój pożegnalny prezent. Chciałbym, abyś mnie mile wspominała.
Aha.
Byłaś moją najlepszą pielęgniarką, no i łączyły nas <laughs> pewne sprawy osobiste. <laughs> Byłaś strasznie milutka, Margaret. A teraz mam zamiar opuścić to miasto. Sprzedam klinikę i przeniosę się gdzie indziej. Tu wszystko przypominałoby mi te, te straszne wydarzenia.
Jak to? I nie zabierzesz mnie ze sobą?
O, lubię cię bardzo, Margaret, ale teraz wybacz, moja droga, twoja obecność również przypominałaby mi tę tę tragedię, którą przeżyłem.
No, przecież powiedziałeś mi niedawno, że gdyby nie Adela, od której jesteś uzależniony finansowo, ożeniłbyś się ze mną. No i teraz, kiedy jej nie ma...
Tak, tak, ale zmieniłem zdanie. Nie mam zamiaru żenić się po raz drugi.
Ach, tak. <laughs> Obawiam się jednak, że mimo tego postanowienia będziesz musiał się pogodzić z moją obecnością przy tobie do końca życia.
Co?
<laughs>
Co to znaczy, Margaret? Nie lubię natrętnych kobiet. Zapamiętaj to sobie. Nie ożenię się z tobą i nie mam zamiaru dłużej rozmawiać na ten temat.
Nawet gdybym ci powiedziała, że to ja dzwoniłam do Parkera w sprawie jego żony.
Ty?
<laughs> Myślisz, że to tak trudno udawać głos pijanej kobiety? <laughs> Trzeba ci wiedzieć, że Adeli już od dawna wystarczał alkohol. Było jej wszystko jedno, czy uganiasz się za spódniczkami, czy nie uganiasz się.
No ale przecież Parker mógł mnie też zabić.
Mógł to zrobić oczywiście. Było to pewne ryzyko z mojej strony, ale nie nazbyt wielkie. Starałam się wszystko obliczyć możliwie jak najdokładniej. Celem mojego działania była śmierć Adeli, ale chciałam to osiągnąć tak, aby nie zwracać na siebie uwagi policji, rozumiesz? Poza tym, znając twój niestały charakter, kochanie, <laughs> wolałam zabić Adelę twoimi rękami. Tylko wtedy uznałbyś we mnie równorzędnego partnera, prawda? No powiedz. <laughs> Wiedziałam jednocześnie, że nie zamordujesz jej bez określonego powodu i dlatego napuściłam Parkera na ciebie i Lucy. Cały czas wmawiałam biednemu Parkerowi, że to Lucy prowokuje mężczyzn. Chodziło o to, żeby dobrał się najpierw do skóry swojej żonie i żebyś ty miał czas go unieszkodliwić. <laughs>
A, zaraz, a Adela, gdyby Parker nie powiedział mi o tych anonimowych telefonach, Adela żyłaby jeszcze, a twój plan nie powiódłby się.
Mm, musiał ci powiedzieć. W chwili śmierci Lucy byliście w podobnej sytuacji. Musieliście zostać wspólnikami. Zawsze mną pogardzałeś, Edgar. Traktowałeś mnie jak głupią gęś, którą można mieć na każde zawołanie. Hm. Ale teraz ożenisz się ze mną, prawda?
Tak ci na tym zależy?
A może, może wolałabyś połowę moich pieniędzy?
Mm. Jako twoja żona będę ich miała pod dostatkiem. Ale przede wszystkim chcę mieć ciebie, słyszysz? Wyłącznie dla siebie. I teraz już mogę być spokojna, że nie wymkniesz mi się z rąk.